Kupały, kąpały się w noc, kupały, wiły, brały chłopców taniec oszalały, każdy chłopiec w tańcu był im miły. Brały chłopców taniec oszalały i czarami byli ich mamiły. Wiły w kole tańczyły, wianki miły mamił. Wiły w kole tańczyły, wianki miły mamił. Wiły w kole tańczyły, wianki miły mamił. Wiły w kole tańczyły, wianki miły mamiły. Wielki czas już zacząć świętowanie, już ogniska dla was rozpalamy. Chodźcie śmiało, żadna z nas nie kłamie. Chętnie wam rozkoszy dzban podamy. Tu czekamy na was na polanie, chętnie nasze ciała tam oddamy. Jak tu z nami zatańczycie jak trzeba, to weźmiemy was w tym tańcu do nieba. Jak tu z nami zatańczycie jak trzeba, to weźmiemy was w tym tańcu do piekła. Jak tu z nami zatańczycie jak trzeba, to weźmiemy was w tym tańcu do nieba. Jak tu z nami zatańczycie jak trzeba, to weźmiemy was w tym tańcu do piekła.
Się do czarów magiczny stan. Wychodzą z nory, magiczne stwory, idą przez bory, idą w Czarów kilka czytajmy, czary nasze odprawiajmy, czarna noc dziś króluje, czarów naszym patronuje, czary, czary odprawiajmy, za na na dziś wołajmy, wokoło, tańczyć koło, niechaj będzie czar wokoło.
Świętojańskie poszło w górę. I kolejny.
Ostatnie światełka lecą do nieba, mam nadzieję, że do nieba. Zwłaszcza to, które pewnie za chwilę na drzewie wyląduje. Ale w górę, w górę pnie się. I ostatnie światełka z jeziora ruszą za chwilę.
Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękuję i ogromne brawa dla mojej grupy, dla grupy dzielnych młodych ludzi, dla dziewic, czarownic. Chodźcie tutaj, oczywiście ci, którzy w kajakach, pewnie za chwilę. Dziękujemy Państwu, to była grupa, grupa, która na Facebooku nazwała się Grupa M D E K. Po prostu. Dziękuję pięknie, dziękuję Natalii, która ze Szkocji przyjechała dwa dni temu i już wzięła udział razem z nami w Nocy Świętojańskiej. Pięknie dziękuję. Drodzy Państwo, skorzystam z okazji i zapraszam. Jutro festyn w Orzechowie o godzinie jedenastej się rozpoczyna, a potem gryźli, gryźliny, piknik lotniczy. Tam zespoły z Domu Kultury również występują. Na pewno będzie się Państwu bardzo podobała cała impreza, jak zwykle zresztą. A w czwartek bawimy się już Dni Olsztynka. W czwartek, drodzy Państwo, na Dziedzińcu Zamkowym koncert poezji, biletowany tym razem, ale naprawdę warto. piętnaście, jedyne piętnaście złotych. Koncert kameralny Janek Samołyk, który podbija listy przebojów w tej chwili programu trzeciego, programu pierwszego oraz ubiegłoroczna laureatka y, spotkań zamkowych, olsztyńskich spotkań zamkowych Justyna Kuśmierczyk z zespołem Czeregan. To w czwartek. W piątek bawimy się na koncercie zespołu. Nie słyszę zespołu? Zespołu Enej, drodzy Państwo. Podbili olsz-, e, <laughs> opolską e, publiczność, sopocką publiczność. Mam nadzieję, że podbiją również olsztynecką. W piątek koncert zespołu Enej, a przed koncertem zespołu Enej Śparogi. W takim wydaniu jeszcze, drodzy Państwo, Śparogów nie widzieliście i M Bębniarze. A w niedzielę kabaret, długo zabiegaliśmy o występ kabaretu Hrabi i jest w niedzielę kabaret Jurki, kabaret Hrabi oraz występ naszych dziewczyn z koncertem ku czci e, Je-, Jerzego Wasowskiego, bowiem stulecie jego urodzin. Drodzy Państwo, jeśli ktoś ma ochotę jeszcze pobawić się, zatańczyć, zapraszamy. Pobawmy się przy ognisku, poobserwujmy sobie piękną, przepiękną pełnię księżyca. Takiej pełni nie będziemy oglądać przez najbliższe, no chyba już w życiu nigdy. Dziękuję pięknie, wszystkiego dobrego z okazji tej pięknej nocy świętojańskiej.